Dwóch kumpli, śmieszków, wybrało się do kina na komedię. Los chciał, że przed nimi siedziała para, fajna laska i wielki skoksowany łysy gość. Jeden spojrzał na drugiego i zapalił mu kurwik wokół i mówi do niego: Mati, nie trzepniesz go w ten łysy łeb. Na to on odpowiada: trzepnę, ale chcę pięć dych. Kolega wyjął kasę i mu dał. Nagle, jak ten nie chlasnął łysemu plaska na łeb, że całe kino słyszało i krzyczy: Andrzej, siema! Co ty ludzi nie poznajesz? Jak żyjesz? Chłop nerwowo odwraca się wkurzony i mówi: wydupiaj typie, bo ci naklepie. Nie jestem Andrzej, pomyliłeś się. Sorry, naprawdę jesteś podobny do mojego kumpla. Wybacz. Sytuacja się uspokoiła. Ziomki kisną już w środku ze śmiechu. I w końcu ten pierwszy mówi: drugi raz mu nie chlaśniesz. No nie, zabije mnie przecież. A jak dam ci stówę? Dobra, dawaj, iks de. Wziął kasę. Jeb! Znowu plaskasz na łeb, że temu głowa w popcorn wpadła i krzyczy: nie no Andrzej, nie gadaj, że to nie ty. Ja rozumiem, że fajna kobieta, ale żeby do kolegów się nie przyznawać. Gość wstaje wkurzony, łapie go za fraki, podnosi i mówi: nie jestem żaden Andrzej, lamusie. Jeszcze raz to ci tak przypier... Przysięgam. Kobieta zaczęła uspokajać faceta, żeby nie odwalał w kinie i zaproponowała, że przesiądą się niżej, bo są wolne miejsca z brzegu. Więc goryl puścił koleżkę i przesiedli się niżej. Goryl usiadł z brzegu i kontynuowali seans. Chłopaki zadowoleni, bo było już gorąco, ale się udało zrobić numer. Siedzą, oglądają i ten drugi mówi: Mati, dam ci dwie stówy i chcę jeszcze raz. Tamten się wzdryga, zastanawia, ale mówi: chuj, raz się żyje. Wziął kasę, schodzi niżej. Nagle jeb, plaska na łeb i krzyczy: Andrzej, kurwa, ja tam obcego chłopa po łbie leję, a ty tutaj siedzisz.